Powiedzieć, że ten motocykl jest chiński, to obraza. Ale dlaczego tak jest? Do niedawna byłem przekonany, że produkt z Chin to zwykły szajs, a napisu Made in China unikałem jak ognia. Do momentu, w którym kupiłem telefon chińskiej marki Xiaomi. Wtedy uznałem, że pora dać szansę firmom kraju środka. I tak, Zontes to takie Xiaomi. U niektórych wzbudza niechęć i same myśli, że przecież jest to słaba jakość i zwykły chiński shit, a u drugich zachwyt i same pozytywne myśli. Zontes określa ten motocykl mianem miejskiego supermoto, jednak ja się z tym nie zgodzę. Powiedziałbym, że jest to miejski streetfighter z gratisami do latania po lasach oraz polnych drogach. Sercem modelu U jeden jest czterosuwowy, jednocylindrowy silnik chłodzony cieczą o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych, generujący czternaście przecinek sześć konia mechanicznego. Więc jest to motocykl, którym bezproblemowo będziemy mogli poruszać się na kategorii A jeden oraz B. Silnik chodzi naprawdę przyjemnie, nie czuć żadnych wibracji w niskim i średnim zakresie obrotów, jedynie w wysokim pojawiają się lekkie wibracje na podnóżkach, ale nie jest to jakoś bardzo odczuwalne. Moto przyspiesza naprawdę sprawnie. Nie jest to król wyścigów, ale z francuskimi samochodami bez problemu damy radę na światłach.
Więc jeżeli ktoś chce robić drag race'y do pięćdziesięciu na godzinę, co ja mówię tam do pięćdziesięciu, myślę, że nawet do siedemdziesięciu byście mogli wojować z Peugeotami, Citroenami i innymi tego typu markami malutkich samochodzików.
Widzu, powiedz mi, jakie motocykle, skutery, a może coś z elektromobilności chciałbyś zobaczyć na tym kanale? Napisz w komentarzu, a ja lecę dalej. Prędkość maksymalna według strony Zontesa to dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę i jest to kłamstwo.
Osobiście to sprawdziłem i wiem, że tak nie jest. Wiem, że Zontesik rozpędza się do stu czternastu kilometrów na godzinę i totalnie nie ma z tym problemu.
Zontes posiada dwa tryby jazdy, Eco oraz Sport. Niestety ja nie znalazłem żadnej różnicy między nimi, ani w pracy silnika, ani niczym innym. Także przejdźmy do wyglądu. Trzeba przyznać, że ludzie odpowiadający za design tego motocykla są naprawdę na innym levelu. Oświetlenie L E D tył i przód.
Ostre jak żyleta kształty, zaczynając od tego baku poprzez dół motocykla oraz jego zadupek. Do tego piękny, okrągły wydech, który idealnie wpisuje się w design tego motocykla. Duży, prosty i czytelny wyświetlacz ze wszystkim, czego potrzebujesz. Dodatkowo dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę, jest tutaj wyświetlacz biegów. Cały kokpit wykonany jest z metalu i twardego plastiku, który jest naprawdę solidny. Brak jakichś gówien plastików i to na pewno na plus. Szprychowe koła oraz terenowe ogumienie w standardzie. Widać, że Zontes nie oszczędzał na tym motocyklu.
I sobie pojeździmy w terenie. Po jakimś piachu, może się wy... Zobaczymy, bo Zontes ma też kółka. Ale jakie? Kostkowe. Kostka na tych kółkach pozwoli nam robić rzeczy, których nie chcemy robić zwykłym motocyklem. A wjedziemy se tutaj i se przeczekamy tą chwilkę. Gasimy i czekamy chwilkę. Może minie, może nie minie. W końcu skończyło padać, więc postanowiłem przejechać się tutaj i opowiedzieć trochę o tym, że ten motocykl jednak też jest przeznaczony do terenu. Oj, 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 aż się odbiłem po tym piachu. Mamy tu kostkę i kostka pozwala nam pojeździć troszkę po piasku i dodatkowo gmole, żebyśmy się nie wywrócili, albo że jak się wywrócimy, bo gmole nie zapobiegają temu, żebyśmy się wywrócili, gmole zapobiegają temu, że jak się wywrócimy, to całkiem prawdopodobnie nic się nie stanie, albo przynajmniej nie powinno. Także dla miłośników albo ludzi, którzy dojeżdżają drogą polną do domu, to jak najbardziej Zontesik to też daje.
Kanapa w Zontesie jest naprawdę wygodna. Nie tylko dla kierowcy, ale również pasażera. Mimo swoich małych rozmiarów naprawdę daje radę. Razem z dziewczyną przejechaliśmy na tym motocyklu sto pięćdziesiąt kilometrów i ani ja, ani ona nie narzekaliśmy. Waga Zontesa gotowego do jazdy to sto pięćdziesiąt kilogramów, ale podczas przeprowadzania czy jazdy się tego w taki sposób nie odczuwa. Naprawdę łatwo i przyjemnie się nim manewruje. Mamy tutaj sześciostopniową skrzynię biegów oraz mokre sprzęgło z antyhoppingiem. Skrzynia biegów chodzi naprawdę jak złoto. Cudo! Każdy bieg wchodzi bezproblemowo. Czujemy każde kliknięcie oraz nie mamy problemu ze znalezieniem luzu.
To był właśnie ten dźwięk. Piękny dźwięk zmiany biegu.
Za to luzu trochę mogłoby się znaleźć w zawieszeniu. Mamy tutaj odwrócony widelec z przodu oraz monoabsorber z tyłu. No i jak wspominałem wcześniej o tym luzie, na większych dziurach dupa zbita. Nie wiem, może po prostu mam delikatną pupcię, ale za to w miejskich warunkach oraz na krajówce naprawdę jest spoczko i nie ma do czego się przyczepić. Zontes uzbrojony jest w układ hamulcowy z systemem A B S od Boscha. I tak jak o przodzie mogę powiedzieć, że hamuje jak szef, może i nie wkuwa moto w ziemię, ale jednak hamuje, tak tył pozostawia wiele do życzenia. Bardzo mocno go trzeba wcisnąć, żeby w ogóle ogarnął, że coś od niego chcemy. Ale jak już go ładnie dodusimy, to hamuje. Mamy tutaj zbiornik paliwa o pojemności dwunastu i pół litra oraz deklarowane przez producenta spalanie na poziomie dwóch i pół litra na sto. Ja w ogóle nie oszczędzając go osiągnąłem spalanie na poziomie trzech, trzech i pół litra. Zontes wepchnął tu naprawdę sporo fajnego wyposażenia, między innymi system bezkluczykowy, elektrycznie otwierane siedzenie i korek paliwa oraz gmole i crashpady.
Zontes z tej klasy motocykli, czyli sto dwadzieścia pięć, jest jednym z tańszych, nie licząc Junaków. Jest naprawdę jednym z tańszych motocykli i tak naprawdę nie ma co mu zarzucić. Nie jest jakiś awaryjny, nie widziałem też opinii o tym, żeby był. Ja przejechałem tysiąc kilometrów i tak naprawdę poza jedną sytuacją, w której Zontes nie wyczuwał kluczyka, bo jest tutaj system bezkluczykowy, a miałem go w swojej kieszeni, ale no, zaczął pikać podczas jazdy. Zatrzymałem się, włączyłem, wyłączyłem Zontesa i już było wszystko ok. To tak naprawdę poza tą jedną sytuacją nic innego mi się nie przydarzyło, żeby Zontes jakoś nie domagał. Więc Zontes na pewno może zawojować na rynku dzięki cenom swoich motocykli. Bo gdy patrzy się na ceny japońskich maszyn w klasie sto dwa pięć, to naprawdę można się przerazić, jeżeli ktoś oczywiście nie chce wydać takiej ilości pieniędzy, a jeżeli komuś nie podoba się ten motocykl, na przykład design, To Zontes ma w swojej gamie jeszcze inne motocykle z innym designem i innym wyposażeniem i może warto przejrzeć ich ofertę.
Zontes U jeden dostępny jest w sześciu kolorach, sześciu oraz cena, jaką przyjdzie nam za niego zapłacić, to siedemnaście tysięcy pięćset złotych, bez złotówki. To moto pokazuje, że naprawdę nie warto kierować się stereotypami i myśleniem, że jest to produkt made in China. Jakość wykonania oraz osiągi są wystarczającym wyznacznikiem standardów i myślę, że właśnie Zontes U jeden te standardy u mnie podniósł. Tymczasem ja się z wami żegnam, do następnego filmu, nara!